W tym filmie pokażę Wam, w jaki sposób możecie wykorzystać Canvę do Waszego kanału na YouTube oraz jak uzyskać Canvę Pro za jedynie jedną piątą swojej oryginalnej ceny. Tak więc przechodzimy na stronę canva kropka com. Ja już jestem zalogowana na swoim koncie. Jeśli Wy jeszcze nie macie tutaj swojego konta założonego, no to musicie to oczywiście zrobić, wykorzystując maila, Facebooka, co tam dla Was jest wygodniejsze. No i na początek pokażę Wam, w jaki sposób możecie właśnie wykorzystać Canvę do Waszego kanału, jakie elementy swojego kanału możecie właśnie utworzyć w Canvie. Pierwsza rzecz, jaką możecie zrobić, to miniaturkę. W tym celu, w tym okienku tu na górze, gdzie mamy lupkę, wpisujemy YouTube miniaturka. I od razu, zobaczcie, są wymiary tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia pikseli, czyli mamy wymiary idealne właśnie na miniaturkę na YouTube'a. I teraz Canva podrzuca nam bardzo, bardzo dużo różnych szablonów, które możemy wykorzystać. Albo możemy kliknąć w to pierwsze okienko Utwórz pusty projekt i rozpocząć tworzenie miniaturki od zera. Ja robię właśnie w ten sposób, że moje miniaturki robię od początku samodzielnie. Natomiast ja już sobie wyrobiłam pewien szablon jakby samodzielnie. Mam swoją czcionkę, pewne elementy, które powielam na kolejnych miniaturkach, więc ja też powiedzmy, że mam jakiś tam swój szablon. Natomiast na początek bardzo fajnie wykorzystać jeden z tych gotowych, które tutaj mamy. Zwłaszcza, że jest ogromny wybór i tak naprawdę nieważne, w jakiej niszy nagrywacie, to znajdziecie tu coś fajnego dla siebie. Zobaczcie, są przeróżne opcje, są minimalistyczne, są bardzo kolorowe, tu mamy taką fajną, estetyczną vloga, tu mamy jakieś dla, nie wiem, gamerów i tak dalej, więc naprawdę bardzo, bardzo duży wybór. I teraz chcę Wam pokazać pewną ciekawą rzecz, ponieważ na niektórych miniaturkach, zobaczcie, jest taka korona i jest napisane Pro. Subskrybenci Canva Pro otrzymują ten szablon bezpłatnie. Natomiast jeśli nie macie Canvy Pro, to będziecie musieli tutaj zapłacić. I teraz chcę Wam pokazać, w jaki sposób możecie uzyskać dostęp do Canvy Pro za jedną piątą ceny. Jak widzicie, przenieśliśmy się teraz na Facebooka i jesteśmy tutaj na jednej konkretnej grupie, a mianowicie Canvastycznie Canva i kreatywne narzędzia cyfrowe. Jak widzicie, prawie czternaście tysięcy użytkowników. Musicie sobie tutaj dołączyć i na tej grupie po pierwsze są różne ciekawe rzeczy na temat Canvy, ale druga rzecz, są osoby, które tworzą ze sobą zespoły. Ja właśnie do takiego zespołu na Canvie należę. Jest to zespół Agnieszki, do którego należy pięć osób. Miesięczna subskrypcja Canvy Pro kosztuje pięćdziesiąt złotych. Jeśli rozbijemy to na pięć osób, no to sami widzicie, mamy zaledwie dziesięć złotych i mamy dostęp do Canvy Pro nielimitowany. I właśnie tutaj na tej grupie często różne osoby albo organizują takie zespoły, albo po prostu możecie napisać, że chcielibyście dołączyć do kogoś, kto taki zespół już stworzył na Canvie i wówczas dzielicie koszty tej subskrypcji Canvy Pro. Więc jest to świetny patent na to, aby zaoszczędzić. I tak jak mówię, macie Canvę Pro z nielimitowanym dostępem do wszystkich elementów, które właśnie ta Canva Pro Wam daję za zaledwie jedną piątą ceny. A teraz wróćmy z powrotem na Canvę i pokażę Wam, co jeszcze możecie tutaj stworzyć, co przyda Wam się na Waszym kanale na YouTubie. Wpisujemy YouTube i nam tutaj nawet sama Canva podpowiada banery, intra na YouTube. Wpiszmy baner i znowu mamy możliwość utworzenia projektu od zera, albo możemy wykorzystać jeden z dostępnych szablonów. I po raz kolejny mamy bardzo, bardzo długą listę fajnych szablonów do wykorzystania. Nie wszystkie szablony tutaj są idealnie dostosowane do YouTube'a. Niestety część z nich, jeśli byście wykorzystali na przykład ten żółty, to niestety przytnie Wam ważne elementy. Jeśli chcecie się dowiedzieć, jak dobrze zrobić baner na YouTube'a, tak żeby dobrze wyświetlał się na komputerze, na telefonie i aby nic Wam nie przycięło ważnych elementów, to odsyłam do filmu, który teraz pojawi się w zakładce. Tam mówię, jak stworzyć fajny szablon właśnie. Robimy to zresztą w Canvie. No i właśnie jak zrobić ten baner tak, aby wszystko, co ma się znaleźć na tym banerze, na pewno na nim było. Więc baner to kolejna rzecz, którą możecie zrobić w Canvie. Następna to wasze zdjęcie profilowe. Wpisałam teraz YouTube logo i mamy, zobaczcie, różne fajne szablony na logo, które możecie sobie wykorzystać właśnie na waszym kanale. Możecie tutaj mieć różne elementy, zobaczcie, albo wasze zdjęcie, jakieś inicjały, więc możecie sobie tutaj właśnie przejrzeć różne, różne szablony i na pewno znajdziecie coś, co Wam będzie odpowiadało. Tak więc to były takie trzy elementy statyczne, które możecie zrobić w Canvie, ale w Canvie możecie też edytować i tworzyć wideo. Więc teraz sobie wpiszę w wyszukiwarkę wideo. I mamy tutaj wideo poziome na początek i tu mamy różne fajne znowu szablony. Zobaczcie, na przykład tutaj z telefonem możecie sobie wrzucić jakieś własne nagranie i w ten sposób na przykład zrobić jakąś fajną przebitkę do własnego filmu. Możecie tu stworzyć intro, outro, możecie też, zobaczcie, ekran końcowy, gdzie pojawi się wasze zdjęcie profilowe oraz kolejny film do kliknięcia. Tak więc jest tu bardzo dużo fajnych możliwości do wykorzystania. Możecie tu stworzyć różne fajne elementy, które będziecie mogli dołączyć do waszego filmu, aby go w jakiś sposób urozmaicić. No i tak jak w poprzednich szablonach, tak i tu macie, zobaczcie też Canva Pro, ale jeśli wykorzystacie mój patent, no to sobie tą Canvę Pro zakupicie za zaledwie dziesięć złotych, to mniej niż kawa w Starbucksie, więc będziecie mieć dostęp i będziecie mogli sobie z tych wszystkich tutaj fajnych szablonów korzystać. Ale oprócz tego, że mamy takie wideo poziome, to mamy też wideo pionowe, które będzie można wykorzystać do shortsów. Ja tu wpisałam sobie TikTok, bo wiem, że mi wyskoczą dobre właśnie proporcje. I w tym miejscu możecie sobie po raz kolejny albo utworzyć pusty projekt i tworzyć wszystko od zera, albo możecie wykorzystać jedną tutaj z możliwości. Zobaczcie, macie tutaj na przykład fajny szablon, gdzie jest wideo w tle i tutaj jakiś cytat.
Tu też zobaczcie jakiś tutorial na przykład z makijażem i macie jakiś fajny tekst na górze. Tak jak widzicie, mamy tutaj bardzo długą listę różnych szablonów, więc po raz kolejny każda z niszy na sto procent znajdzie jakiś fajny tutaj szablon dla siebie. Zobaczcie, Healthy Breakfast. Mamy tutaj jakiś tutorial z gotowaniem. I zobaczcie, można sobie właśnie go wykorzystać, jeśli na przykład macie jakieś takie shortsy kulinarne, wrzucić własne wideo i wykorzystać tutaj fajny tekst już macie przygotowany. Więc wideo pionowe to kolejna rzecz, którą możecie stworzyć tutaj właśnie na Canvie i wykorzystać do waszych shortsów. Możecie tutaj właśnie na Canvie stworzyć bardzo fajne shortsy. Możecie dodać teksty, muzykę, różne elementy, grafiki. Super sprawa, więc polecam skorzystać, polecam wypróbować, bo na pewno Wam się spodoba. Więc jak widzicie, na Canvie możecie stworzyć nie tylko fajne statyczne, ale i dynamiczne elementy do Waszego kanału na YouTubie. Zrobicie fajną miniaturkę, baner, zdjęcie profilowe, kartę na zakończenie wideo, a także będziecie mogli stworzyć samo wideo, shortsy, dodać różne fajne elementy, przejścia, intro, outro. No tutaj naprawdę ta lista jest dość długa, więc serdecznie polecam wypróbować. No i jeszcze a propos tej Canvy Pro, możecie skorzystać z tej grupy, którą Wam poleciłam, ale drugą opcją będzie przypięty komentarz pod tym filmem. Jeśli jesteście zainteresowani stworzeniem takiego zespołu, to możecie się właśnie pod tym filmem, w tym komentarzu zgłosić i być może akurat zbierze się grupa pięciu osób i będziecie sobie mogli fajnie tutaj coś razem zrobić. Tak więc jeśli jesteście zainteresowani dołączeniem do takiego zespołu Canvy Pro, to w przypiętym komentarzu napiszcie, że właśnie chcecie i jeśli zbierze się więcej osób, no to się tam wymienicie informacjami i mam nadzieję, że uda Wam się właśnie taki zespół stworzyć. Jeśli dzisiejszy film był dla Was pomocny, to oczywiście nie zapomnijcie o łapce w górę. Zachęcam też do subskrypcji, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowymi filmami na kanale. A na dziś to tyle. Cześć i do zobaczenia następnym razem.